Siemanko, z tej strony LukaToni, zapraszam Was dzisiaj serdecznie na losowanie e, konkursowe. Konkurs odbywał się na Instagramie sklepu Pirozone. E, do wygrania była tam, e, by, były dwa zestawy, jedno z Aurorą od Riakeo, e, drugie z Lucky, również od Riakeo. E, tak jak tutaj widzicie, losy są gotowe, ale najpierw garść, garść informacji. Serdecznie dziękujemy Wam za e, udział w tym konkursie. E, Bardzo e, chcieliśmy podziękować tym, którzy się zaangażowali, którzy naprawdę fajnie udostępniali. Niestety znów nie wszyscy spełnili e, <clears throat> warunki konkursowe, no ale e, tutaj mamy te osoby, które mm, wykonały swoje zadanie. Serdecznie dzięki, konkurs się fajnie poniósł, także jesteśmy mega zadowoleni. Co za tym idzie, będziemy dla Was przygotować jeszcze więcej konkursów, jak skoro jesteśmy tak zaangażowani, zaangażowani właśnie w podziękowaniu za to, co dla nas robicie, my również też chcemy zrobić coś dla Was. Ok, poza tym konkursem, poza tym losowaniem, w tym filmiku zobaczycie w tym momencie aktualną promocję na sklepie. Trwa ona do piątego października włącznie. Jak możecie zobaczyć tutaj na tych planszach, możecie kupić niemalże wszystko, bo są jakieś petardki, są wulkany, <clears throat> są dymy, są kostki, są przeróżne rzeczy, nawet Gatling się znalazł. Są przeróżne rzeczy, które na pewno przydadzą Wam się do Waszego staffu sylwestrowego, a no zbliżamy się e, nieubłaganie do tego, do tego, do tej godziny zero. E, w tym tygodniu pyknęło sto dni, także, także z dnia na dzień jesteśmy coraz bliżej. Co za tym idzie, no proszę, e, kolekcjonujcie te zapasy, bo, bo, bo no sami wiecie, że im bliżej e, Sylwestra, tym no, no nie będzie aż też takich dużych promocji robionych, myślę, że na żadnych sklepach. Dlatego też bardzo serdecznie proszę, żebyście jakoś w miarę wcześniej się e, zaopatrzyli w te wybrane przez Was e, produkty, żeby nie było tak, że mm, czegoś po prostu dla Was brakło. No ale okej, koniec marudzenia, e, przechodzimy do losowania. E, tak jak mówiłem, e, zestawy <clears throat> były z Aurorą, z Lucky. Kolejność będzie tutaj totalnie przypadkowa. Zaczniemy tutaj od Aurory. Łapa pusta, żeby nie było. Losowanko. Pierwszą osobą, która wygrywa zestaw Aurory, jest... Uchwyci? Czy nie uchwyci? Gabris dwa jeden dwa trzy cztery. Serdeczne gratulacje. Skontaktuj się proszę z, ze sklepem, czy też ze mną, tam gdzie Ci będzie najwygodniej. I drugi zestaw konkursowy, tam był zestaw z Lucky.
<clears throat> Przypominam, że wysyłki tych produktów są tylko i wyłącznie na osoby pełnoletnie, dlatego jak też będziecie podawać swoje dane do wysyłki, to też miejcie to na uwadze, ale to na pewno już szefo sklepu Wam przekaże. Osobą, która zgarnia zestaw z Lucky jest, jest, jest Best podłoga Barty. Myślę, że taki był zamysł wpisany przez czwórkę. Także te dwie osoby serdecznie gratulujemy. Zapraszamy do kontaktu ze sklepem, czy też ze mną bezpośrednio, tam gdzie będzie Wam łatwiej, szybciej, żeby podać swoje dane w celu wysyłki. Jeszcze raz serdecznie gratulacje, zapraszamy do wzięcia udziału w naszych następnych konkursach, których będzie coraz więcej, a także skorzystajcie z naszej promocji, która jest naprawdę bardzo fajna, bardzo wiele ciekawych produktów, także zapraszamy serdecznie. Jeszcze raz dzięki, siemanko.